Witam, kolejna część serii Bałwochwalstwo, kolejny odcinek. Jesteśmy w drugiej księdze Królów. No, wszystkich fragmentów nie będziemy czytać, bo to każdy historię opisane, jak poszczególni królowie rządzili w Izraelu, w Judzie. Księga pierwsza i druga Kronik powtarzają w sumie to samo, ale niektóre historie przeczytamy. No, różni królowie rządzili w Izraelu: Saul, Jeroboam, Achab, Dawid, Salomon i tak dalej. I po prostu niektóre fragmenty zobaczymy, jak to wszystko wyglądało. Dzisiaj 19 rozdział przeczytamy. Jest to sytuacja taka, jak rządził Sancheryb, król Asyrii, chyba, jak dobrze pamiętam. Tak, asyryjski. I przeczytamy mały fragmencik, jak to ten król przesłał taki list do Izraela. I zobaczymy, co tam, jak się zwracał Ezechiasz do Stwórcy naszego Pana. Od 14 wersetu do 19 jest napisane w ten sposób. Ezechiasz wziął list z rąk posłów i przeczytał go. Następnie poszedł do świątyni Jahwe, rozwinął go przed Jahwe, zaniósł modły Ezechiasz przed obliczem Jahwe, mówiąc: Jahwe, Boże Izraela, który zasiadasz na cherubach, Ty sam jeden jesteś Bogiem wszystkich królestw świata. Tyś uczynił niebo i ziemię. Nakłoń, Jahwe, Twego ucha i usłysz. Otwórz, Jahwe, Twoje oczy i popatrz. Słuchaj słów Sancheryba, który przesłał, by znieważać Boga żywego. To prawda, o Jahwe, że królowie asyryjscy wyniszczyli narody i ich kraje. W ogień wrzucili ich bogów, bo ci nie byli bogami, lecz tylko dziełem rąk ludzkich, z drzewa, z kamienia, więc ich zniszczyli. Teraz więc, Jahwe, Boże nasz, wybaw nas z jego ręki i niech wiedzą wszystkie królestwa ziemi, że Ty sam jesteś Bogiem Izraela. Jak widzimy tu, poszczególne narody też miały różnych bogów z drewna, z kamienia. To wszystko zostało przez Asyryjczyków zniszczone. Prawdziwy Bóg, jak wiemy z Ewangelii Jana chociażby, no i z wielu fragmentów, że Bóg jest duchem. Nie da się odtworzyć Boga, który jest duchem. Tak jak Mojżesz tu pisze w Księdze Mojżeszowej, że po prostu nikt Boga nie widział.